I Mateusz Trawka, gol! jeden zero. Polonia Przemyśl. Wanat. Wanat, ścięcie do środka boiska, piłka w pole karne. Oleż, proszę Państwa, kiks i dwa do zera! Strzelcem drugiej bramki Radosław Adamski. Dryblinkiem zwiódł dwóch zawodników Sokoła. Przerzut na drugą stronę do Radosława Adamskiego, który wychodzi z sytuacji sam na sam. I trzy do zera dla Polonii. Piękne zag... Ależ piękne podanie do Piątka. Piątek już jest w polu karnym. Paweł Piątek, cztery do zera dla Polonii Przemyśl. Piękna prostopadła piłka i widzimy radość Pawła Piątka. Pięknie wychodził Paweł Piątek i znów znajduje się w sytuacji sam na sam. Nie ma spalonego. Ścina do pola karnego. Ależ bierna postawa obrońców. pięć do zera dla Polonii. W poczynaniach zespołu gospodarzy jakieś zalążki, ale brakuje tego finalizacji, dogra- dokładnego dogrania ostatniego. Nie mówiąc już o strzale. Ale proszę Państwa, jest! Wrzutka i gol! Bramkę zdobywa. Drugą szansę będzie miał Lebioda. Już jest na skraju boiska. Wrzutka w pole karne do Sęczuka. I gol! Proszę Państwa, druga bramka Serafina. dwa do pięciu.